Słuchajcie, jak ktoś dawno byka nie widział, to tam może zobaczyć, a jak konia dawno nie widzieliście, to możecie go zobaczyć u mnie na lawecie, ponieważ dzisiaj pierwszy raz mamy do czynienia z amerykańską motoryzacją. A zaczynamy z wysokiego C, ponieważ jak widzicie, na lawecie wylądował właśnie Mustang Mach jeden w przepięknym, śliwkowym kolorze, chociaż tego teraz na filmie nie widać, to uwierzcie mi, że to jest bardziej taki fiolet z czerwonym wnętrzem, fajna kierownica Momo, auto po pełnej renowacji, w pełni sprawne, więc naprawdę ślicznotka. Zobaczcie sobie jeszcze naprzód. Coś tam może dojrzycie. No i zobaczcie jeszcze, jak wygląda tylne koło. Jaki tu jest kawał kapcia, moi drodzy. I tak jak mówię, pierwszy raz będziemy mieć do czynienia z amerykańską motoryzacją, więc zobaczymy, z czym to się je, że tak powiem, jak ludzie reagują, jak rynek reaguje. No i mam nadzieję, że szybko znajdziemy mu nowy dom. Koniecznie dajcie znać, jak wam ten samochód się podoba. Ja biorę go do oferty. No i niedługo pewnie jakaś prezentacja będzie nagrana. O, tutaj widać, że to taki fiolecik. Widać czy nie widać? Dajcie znać. Pozdro!